Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest pierwsza niedziela w lipcu już, dlatego przychodzę do Was z kolejną recenzją książki. I tak pomyślałam, że właśnie w każdą niedzielę będzie się pojawiać recenzja książki, natomiast w każdą środę będą to różne filmiki typu kosmetyczne, haul czy też jakieś lotto. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba i tak przynajmniej będziecie wiedzieć, co kiedy będzie się pojawiać, a w niedzielę będziecie mogli posłuchać o danej książce, jaką przeczytałam w tygodniu. Także mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba. A dzisiaj do Was przychodzę z bardzo lekką książką, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Już Wam mówię, z jaką książką dzisiaj do Was przychodzę. Jest to książka Ostatni list Marcina Ciszewskiego. Tak wygląda, z wydawnictwa Pascal. Tutaj Wam pokażę tył, możecie sobie zatrzymać filmik i przeczytać. I ona tak standardowo kosztuje trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt sześć, jeżeli byście chcieli sobie ją kupić. A jeżeli chodzi o treść, to już Wam mówię, o czym ona jest. Głównym bohaterem książki jest Jan Berger, który założył zespół Kathmandu. Bardzo dobrze gra na gitarze, komponuje oraz pisze teksty, które zna cała Polska, wszyscy go kochają i uwielbiają. W młodości jeździł bardzo często na koncerty, lubił sobie wypić, a także uwielbiał kobiety. Niestety, ale nie za bardzo liczył się z konsekwencjami, ale też nie były dla niego zbyt ważne relacje z bliskimi osobami. Osiągając pięćdziesiąt lat, dochodzi do wniosku, że nie czuje się zbyt dobrze w swoim życiu, czuje melancholię i to, co robi, już mu nie sprawdza, nie sprawia tyle radości, co kiedyś. Po prostu gra to, co daną piosenkę na każdym koncercie, ludzie się cieszą i wracają i tyle, po prostu tylko zarabia. I już nie czuje tej euforii, nie czuje tego zadowolenia z tworzenia, ani z tych koncertów. Dlatego próbuję odnaleźć swój zapał, próbuję do swojego życia wprowadzić zmiany. Wszystko stawia właściwie na jedną kartę, podejmuje naprawdę bardzo, yy, bardzo trudną decyzję, bo może albo bardzo dużo zyskać, albo właściwie wszystko stracić, co, na co zapracował wcześniej. Dlatego wszyscy są w szoku jego decyzji, ale również ma przyjaciół, którzy go wspierają w tym pomimo różnych sytuacji życiowych. Także szuka cały czas tej energii, która towarzyszyła mu w, w czasach młodości i szuka czegoś, co mu da takiego kopa do życia, która, którego zmotywuje i żeby poczuł znowu się takim muzykiem, jak był kiedyś na samym początku, żeby nie żyć takiej melancholii. Nie chcę Wam opowiadać tak y, całej tej książki, bo mogłabym, a staram się właśnie Wam opowiedzieć tak, żeby Was zachęcić, ale nie zdradzić szczegółów. Ale powiem Wam, że chyba każdy z nas w życiu był na takim miejscu naszego Jana, gdzie mamy, osiągamy w życiu na przykład dużo, pniemy się po szczeblach kariery, a dochodzimy do takiej ściany, gdzie po prostu nie cieszymy się z tego, co mamy, nie sprawia nam przyjemności praca, że na przykład mamy jakiś awans czy coś takiego, bo ciężko na to pracowaliśmy i żyjemy codziennością, nie, nie, nie cieszymy się tym i wtedy też dochodzimy do wniosku, że potrzebujemy jakichś zmian, potrzebujemy czegoś, co nas będzie bardziej cieszyć, bardziej satysfakcjonować. Więc dajcie znać, czy wy też tak macie w swoim życiu, że na przykład robicie coś często, albo chodzicie na przykład do pracy, która was nie satysfakcjonuje, a chodzicie, bo po prostu dobrze tam zarabiacie. Ale nieraz jest tak w życiu, że stajemy pod taką ścianą jak nasz Berger i, i wszystko możemy, wszystko stawiamy na jedną kartę i ryzykujemy. Myślę, że każdy człowiek w jakimś etapie swojego życia potrzebuje właśnie takich zmian, czy to jakichś mniejszych, czy też takich diametralnych jak nasz Berger. Ale niezależnie od wieku, każda, każdy czas jest dobry na zmiany, jeżeli tylko faktycznie tego chcemy i potrzebujemy. I to są właśnie takie wnioski moje po przeczytaniu tej książki, że nigdy nie jest za późno na zmiany, jeżeli naprawdę ich chcemy, osiągniemy to, tylko musimy trwa, twardo stąpać i twardo do nich dążyć. Jak dla mnie książka sama w sobie jest fajna, bardzo, ale to bardzo lekka, taka idealna na lato, taka dla oderwania się od rzeczywistości, bez większego skupiania się. Tekst w większości jest to dialog, dlatego bardzo szybko ją się czyta. Ja ją przeczytałam chyba w dwa dni albo trzy, jak dobrze pamiętam. Tylko myślę, że nie ma tu za, zbyt dużo akcji, chociaż niektóre sytuacje mogą nam tam, mogą nas tam chwilę zaskoczyć. Ale na taki wieczór, na lato, dla relaksu jak najbardziej możecie po tą książkę sięgnąć. Dajcie mi znać, czy lubicie takie spokojniejsze też, taką spokojniejszą literaturę, czy raczej wolicie taką, gdzie jest jakaś akcja, kryminały i tak dalej. Także to by było tyle z mojej strony na dzisiaj. Życzę Wam udanej niedzieli i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!